Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani, dawno mnie tutaj nie było, z tej strony Gwóźdź Magdalena. Dzisiaj przychodzę do Was z fajnym tematem, myślę, że tak troszkę na czasie, bo teraz w sumie takie przeciążenie troszkę jesienno-zimowe, wchodzimy w ten tryb trochę mniej ciepły i po prostu wiele osób wchodzi też w tryb narzekania, taki tryb po prostu no bo mi zimno, bo coś tam i tak dalej, także ciągłe narzekanie, ciągłe ciągły taki tryb po prostu wycofania, zero radości w kolorach jesieni. Także pomyślałam, że dzisiaj trochę temat o akceptacji, o tym, co tak naprawdę e, czujemy, kiedy, e, kiedy sobie po prostu wmawiamy, że coś nas denerwuje. Dajcie znać w komentarzach, czy ja już z Wami tutaj jestem. Napiszcie mi proszę, bo nie wiem, czy po prostu jestem w ogóle w dobrym miejscu. Tak czasami bywa, że lubię się pojawić w nieodpowiednim miejscu, <laughs> chcąc po prostu zrobić live'a w całkiem innym. Także dajcie znać w komentarzach, czy Wy mnie już słyszycie na mojej stronie, czy Wy po prostu jesteście tutaj ze mną. Ja sobie zerknę tylko w podglądacz i zobaczę, czy jestem, ale chyba jestem. Tak mi się wydaje, przynajmniej, ale komentarzy jeszcze nie widzę. Także mam nadzieję, że będę. Tak. Jestem. Super. Temat dzisiaj, myślę, bardzo przydatny. Mam nadzieję, że, że będzie dla Was przydatny. Porozmawiamy sobie o tym po prostu takim wkurzającym otoczeniu, tak? Czyli wszystko mnie wkurza, wszystko jest nie tak. Bywa, że po prostu ludzie Cię wkurzają. Dajcie znać w komentarzach, jesteście czy nie jesteście. O, widzę, jestem, ale komentarzy nie widzę. Także piszcie, piszcie, może coś się tutaj za chwilę pojawi. Jest. Kochani, często bywa, bardzo często nawet mogę powiedzieć, bywa, że widzimy w ludziach coś, co nas totalnie wkurza. Widzimy w drugiej osobie coś, co po prostu sprawia w nas taką złość, wściekłość, krytykę. Jestem. Cześć Kasiu, cześć Justynka, cześć Madzia, super, że jesteście, piszcie skąd oglądacie. I to jest takie, wiecie co, bardzo częsta objawa i nie wiem, czy wiecie, skąd ona się bierze, ale dzisiaj o tym porozmawiamy. Czasem też bywa, że wokół ciebie wkurza cię wszystko. Widzisz na przykład szczęśliwą rodzinę, która się cieszy z każdej drobnostki, widzisz, że ile miłości tam jest, jak cudownie potrafią spędzać ze sobą czas i po prostu najzwyczajniej w świecie czujesz, że ciebie to wkurza. Albo widzisz piękną kobietę, która modnie się ubiera, ma super figurę, a gdy otworzy po prostu usta, to wszyscy się, nie wiem, jej słuchają, są uśmiechnięci, ona daje uśmiech, oni się też uśmiechają, a ty zamiast po prostu też się uśmiechnąć, po prostu ciebie to wkurza, denerwuje, i czujesz, że ona jest wyniosła, mimo tego, że nie wiesz, jakie były jej intencje. A może wkurzają cię ludzie, którzy się spóźniają, nie dotrzymują terminów. Może masz dość ludzi, którzy nie wierzą w to, co ty wierzysz. Zdarza się? Kto czuje? Kto to czuje? Czujesz, że wokół ciebie tak się dzieje, że masz coś w rękach, super, chcesz się podzielić z tym całym światem i co chwilę słyszysz, że po prostu ludzie w to nie wierzą, że to jest w ogóle nie ta, nie ta droga, tak? Że, to, że ci krytykują, a co ty znowu wymyśliłaś, tak? Po raz kolejny słyszysz na przykład odmowę na swoją ofertę. Masz, jesteś na przykład przedstawicielem, promujesz jakąś po prostu firmę, przedstawiasz to klientowi, on ci odmawia i ciągle odmawia i ciągle odmawia, ty w ogóle nie widzisz tych pozytywnych stron, tylko cały czas widzisz odmowy i sama tracisz wiarę w to, co promujesz. Kto to zna, dajcie znać, ręka do góry, kto się dzisiaj ze mną utożsamia. <clears throat> Czujecie to? Gdy obracasz się wokół siebie, wszystko cię denerwuje. Pytanie, a czy lubisz sam siebie? Czy lubisz ze sobą przebywać? Lubisz swoje towarzystwo? Gdybyś miał być dla siebie swoim najlepszym przyjacielem, chciałbyś mieć taką przyjaciółkę? Zastanówcie się nad tym. Wszystko nas wkurza, tak? Wszystko jest wkurzające. Ta, co się spóźnia, ta, to nie, co nie dotrzymuje terminów, ta, co odmawia. Ale ze mną jest wszystko ok? Lubisz sam siebie? Lubisz przebywać ze sobą w swoim towarzystwie? Dajcie znać. Cześć Aniu, cześć, cześć, cześć. Czy lubicie przebywać ze swoim towarzystwie? Czy potrafisz sprawiać, aby druga osoba się do ciebie uśmiechnęła? Aby czuła się w twoim towarzystwie dobrze? Potrafisz? Nie? Dlaczego? Dlaczego nie? Pamiętajcie, że tylko brak uśmiechu nie potrafi dać drugiej osobie uśmiechu. Tylko brak radości w sobie powoduje, że nie dajesz radości drugiej osobie. Więc często bywa, że denerwuje nas coś, co jest u nas w środku, czego nie akceptujemy.
Zauważ, czy sam tworzysz wzór rodziny, który podziwiasz, a który tak cholernie cię denerwuje? A może właśnie dlatego cię tak wkurza, bo taka rodzina to twoje marzenie, ale takiej nie masz. Czy sama dotrzymujesz słowa, tak jak u innych cię to denerwuje? A może właśnie wkurzają cię inni, którzy nie dotrzymują słowa, bo sama nawalasz i nie dotrzymujesz sobie samej słowa. Planujesz, ustalasz plan działania, motywacja jest na poziomie dwa trzy dni, potem opada, a ty odpuszczasz. Nie możesz patrzeć na piękne, mądre kobiety, bo ty być może sama w sobie nie akceptujesz pewnych kwestii. Może tutaj jest coś, co trzeba przepracować. Może tutaj jest coś, co po prostu sprawia, że czujesz tą złość na inną osobę, bo sama patrząc w lustro po prostu czujesz złość. Nie dostrzegasz sobie piękna. Widzisz uśmiechniętych ludzi, którzy świetnie się bawią, uśmiechają, mają wspólne tematy, motywują się do działania, może nie sp- i się wspierają przy okazji, a ciebie to tak kurczę uwiera i mówisz sobie, matko, co to za sekta. A może warto by zajrzeć głębiej? Dlaczego ta radość cię wkurza? Dlaczego czyjeś szczęście cię wkurza? Dlaczego? Dlaczego wkurzają cię ci, którzy się spóźniają? Dlaczego wkurzają cię ci, którzy nie dotrzymują terminów? Sprawdź to u siebie. Zadaj sobie te pytania. Dlaczego mnie to denerwuje? A czy ja jestem osobą, która to, co wymaga od innych, po prostu to samo robi? Czy jestem tym wzorem do naśladowania? I ty nie musisz tutaj być nie wiadomo jakim liderem dla kogoś. Bądź liderem dla siebie. Bądź osobą, którą chcesz, aby inni byli. Zacznij od siebie. Bo często pragniesz, aby inni cię akceptowali. Taką, jaką jesteś. Zgadza się? Tego każdy z nas pragnie. Każdy z nas pragnie, aby inni akceptowali nas takimi, jakimi jesteśmy. Ale ja się pytam, dlaczego? Skoro sama siebie nie akceptujesz? Bo twój troszkę zagięty nos jest nie okej, trochę odstające uszy po prostu ci nie odpowiadają, bo nie wiem, biust nie taki, bo nogi zbyt krótkie, bo nie wiem, masz biodra, a może chciałabyś prościej. A takie proste rzeczy, które trzeba po prostu zaakceptować. Taka jesteś, takie masz geny, tak się urodziłaś i to jest piękne, bo gdyby na świecie był jeden wzór kobiety i wszyscy po prostu, wszystkie by były takie same, no to sorry, ale to nie byłoby fajne.
Jesteś wyjątkowa, taka jaka jesteś, jaką się urodziłaś, z tym krzywym nosem, z odstającymi uszami, z krótkimi nogami, z wielkimi biodrami, z małym, większym biustem. Jesteś wyjątkowa i to jest po prostu do zaakceptowania. I kiedy pokochasz sama siebie, kiedy pokochasz to, kim jesteś, to, że masz odstający ząb z przodu, ja mam. I po prostu kiedy to zaakceptujesz, kiedy będziesz sobą, będziesz się szczerze uśmiechać, doceniać w każdej chwili piękno, będziesz po prostu czuć wdzięczność za to, że po prostu jesteś, za to, że jesteś zdrowa, za to, że widzisz, za to, że chodzisz, za to, że mówisz. Uwierz mi, że nie każdy ma dzisiaj taki przywilej, że nie każdy tak jak ty dzisiaj może sobie swobodnie usiąść, napić się kawy, porozmawiać z kimś na live'ie. Nie każdy ma ten przywilej. Ty go masz. Zaakceptuj swoje piękno. Bądź sobą, ciesz się każdą chwilą. Uśmiechaj się i dawaj uśmiech. Wiecie, bardzo martwi mnie sytuacja, gdy mam osoby, z którymi pracuję um, i też mam dziewczyny, które do mnie przychodzą, za co jestem bardzo wdzięczna i największym problemem w tym wszystkim jest to, że nie akceptują siebie, nie akceptują swojego piękna, nie, wiecie, nie akceptują swojego uśmiechu, bo ja mam głupi uśmiech. Nie ma czegoś takiego jak głupi uśmiech. Uśmiech to po prostu jest, wiecie, efekt szczęścia. Śmiejesz się, bo ktoś albo coś sprawiło ci radość. Wiesz, gdy się nie uśmiechasz, to znaczy, że po prostu nie jesteś szczęśliwa. Pragniesz, aby inni cię, nie, cię kochali, a sama siebie nienawidzisz. Za bzdury, za wygląd, na który zbytnio nie masz wpływu. Tak się urodziłaś. Taka zostałaś stworzona. I to jest cudowne. Uwierz mi, że gdybyśmy mieli wpływ na to, jakbyśmy mieli wyglądać, to kurczę, no, <laughs> ten wzór nie by był za ciekawy, wiecie, nie by był, nie byłby za ciekawy, bo wszyscy by mieli duży biust, wszyscy by były jak modelki, wszystkie by miały duże usta, wszystkie by miały e, piękne, długie włosy, no wszystkie by były tak idealne, że aż po prostu by to było do obrzydzenia nie, niefajne. Jesteś sama sobie wyjątkowa, inna. I to jest super. To jest właśnie super. Zaakceptujcie siebie. Zaakceptuj to, co jest tu i teraz, tak jaka jesteś. Wiadomo, że macie wpływ na to, że możecie zadbać o, o siebie, iść do fryzjera, iść sobie do kosmetyczki. Możecie, ale pewnych kwestii nie da się zmienić. No nie da się.
Pragniesz akceptacji, miłości, radości. Zacznij od siebie, od swojego wnętrza. Uwierzcie mi, że gdy to po prostu zaakceptujecie, gdy popracujecie nad sobą, wszystko się zmieni, wszystko. To nie jest tak, że ja zawsze po prostu akceptowałam siebie. Mam wiele wad i mam wiele po prostu wad nawet wrodzonych, um, bo jestem osobą, która urodziła się z wadami ogólnie stóp, nóg i od zawsze po prostu um, czułam się mniej, um, nawet nie wiem, jak to powiedzieć, um, jak ja się czułam. Po prostu nie czułam się zbyt dobra, tak, dla innych. Czułam się, że jestem gorsza. Tak się kiedyś czułam. Dzisiaj ubieram sukienki, dzisiaj po prostu wystawiam swoje nogi, jak jest gorąco i mam tak naprawdę w nosie, że ktoś powie, a ona jest taka, a nie inna, ale to jestem ja. Ja jestem taka, właśnie taka jestem i tego nie zmienię. Tak? I ja po, ja po prostu zaakceptowałam fakt, że jestem taka i to jest we mnie po prostu wyjątkowe, że no gdybym była zawsze taka, zawsze taka idealna jak wszyscy, to nie byłabym po prostu sobą. Zaakceptuj to. Życie jest krótkie. Nigdy nie wiemy, ile nam go zostało. Niestety wielu, wielu moich znajomych um, już ich nie ma. W młodym wieku po prostu się nie obudzili na drugi dzień. To jest przykre. I do tego momentu nie, postanowili nie zaakceptować siebie. Wy zróbcie to. Im szybciej, tym lepiej. Po prostu popracujcie nad samym sobą. Każdego dnia do lustra mów sobie po prostu, że jesteś piękna, że lubisz siebie. I gdyś sama siebie polubisz, w towarzystwo samej siebie, po prostu będziesz szczęśliwa. I powiem to najdobitniej, jak się da. Szczęśliwa mama ma szczęśliwe dzieci. Nieszczęśliwa mama ma nieszczęśliwe dzieci. I to były słowa, które mi utknęły w moich, w mojej głowie, gdy po prostu pracowałam nad sobą. I gdy zdałam sobie sprawę z tego, że dopóki nie zaakceptuję siebie samej, po prostu będę niosła w moim domu złość, wściekłość, zdenerwowanie i nie będzie po prostu tej miłości, która powinna być. Nie będzie tego uśmiechu. Masz ochotę zatańczyć na ulicy, po prostu to zrób. Masz ochotę powiedzieć komuś jakieś miłe słowo, po prostu to zrób. Zaakceptujcie siebie i po prostu dajcie innym szczęście. Dajcie radość. Bądźcie dla siebie najlepszymi przyjaciółmi. Po, przytul sama siebie i powiedz, jestem super, jestem okej, jestem wystarczająco dobra. Bo jesteś.
Czekajcie, bo nie widzę waszych komentarzy. Jak zwykle się zagadałam. Cześć, cześć. Super, Monia, że jesteś przypadkiem, cieszę się. Także naprawdę ważne jest to, jeżeli ciebie coś denerwuje, jeżeli coś u innych ciebie wkurza, zastanów się, czy to nie jest twoje, czy to nie u ciebie jest ten problem. Ja się na tym przyłapałam i to niejednokrotnie. Dzisiaj, no, kiedy mnie ktoś zapyta, co cię wkurza, no to no nic, no, wkurza mnie, no. Wkurza mnie to, na co mam, po prostu sama sobie pozwolę, żeby mnie wkurzyło. Więc ym, wiele osób się pyta, Boże Magda, co ty tak wiecznie szczerzysz te zęby? No bo jestem szczęśliwa po prostu, mam powody do radości. Wiecie, bo gdy kolejny raz dostajesz wiadomość, że osoba w twoim wieku, z którą chodziłaś do szkoły, po prostu się nie budzi na drugi dzień, to po prostu dajesz takiego kopa w zad i mówisz, kurde Magda, możesz się jutro nie obudzić, no niech ten dzień będzie najfajniejszym dniem w twoim życiu. Jeżeli po prostu się z kimś pokłócisz, to weź po prostu ten telefon, nie bądź tą taką, ach, nie, nie odezwę się, bo jutro może nie być już czasu. Jutro może być ten ostatni dzień, a tego nie wiemy. Weź do ręki słuchawkę i po prostu zadzwoń, kurczę, stara, sorry, ale no nie wiem, co we mnie weszło, pogódźmy się. Po co? Po co ta złość, ta krytyka, te ocenianie? Skupmy się na sobie. Wiecie, kocham internet, bo dzięki niemu tak naprawdę dzisiaj mogę robić, wiecie, z domu, z chłopakami moimi u boku um, live'a, mogę z wami porozmawiać, mam po drugiej stronie ludzi z różnych krajów, prowadzę ogromny zespół też po prostu ludzi z różnych krajów, robię, pra- wykonuję swoją pracę zdalnie, uwielbiam internet. Ale minusem internetu jest to, że ludzie po prostu tą swoją złość, to co w sobie nienawidzą, wypluwają po prostu w sieć. Wypluwają po prostu w ten monitor czy w telefon, plują po prostu tą, tym swoim jadem, który mają w sobie. Wiecie, kiedyś tego nie rozumiałam, kiedyś mnie to bolało, że na przykład gdy coś zrobiłam w internecie, ktoś po prostu mnie skrytykował. Kiedyś to po prostu mnie bolało, a dzisiaj jestem osobą, która współczuje im, bo wiem, skąd to się bierze. Wiem, skąd bierze się ten jad. To jest coś, co po prostu im samym doskwiera. I wy też zastanówcie się, zadajcie sobie pytanie, co najbardziej wkurza mnie u innych ludzi? Co najbardziej? Jakie to są cechy? Jakie to są po prostu wydarzenia, gdy po prostu widzę daną sytuację, że na przykład, no nie wiem, klienci mi odmawiają. Wiecie, mi jak odmawiają, to sobie mówię następny.
To sobie mówię następny. No ten widocznie nie chce, to jest jego wybór. Każdy z nas ma wybór. Nie każdy z nas po prostu kupi tą samą pomadkę. Nie każdy z nas kupi ten sam krem, tak? No nie każdy z nas będzie jadł te same witaminy. Pił tą samą wodę z tego samego kubka. No każdy z nas jest inny. Każdy z nas ma inne potrzeby. Więc powinniśmy akceptować to, że każdy jest inny. Ja jestem inna, ja mam inne potrzeby, ja mogę po prostu, nie wiem, mieć miliony na koncie, a w domu nie będę miała po prostu tego pokazanego, bo ja nie mam takich potrzeb. A druga osoba będzie miała potrzeby, żeby zaraz te pieniądze wydać na coś, co pokaże, że rzeczywiście te pieniądze ma. Tak? Tak samo, nie wiem, inna osoba powie, a kurczę, byś się pomalowała, ale ja nie mam potrzeby, żeby się pomalować. Wiecie, o co chodzi? Każdy z nas jest inny. I powinniśmy to kochać w ludziach. Powinniśmy w ogóle akceptować takie rzeczy. Wiecie, o ile łatwiejsze by było życie, gdyby po prostu każdy z nas w szkołach już miał rozwój osobisty i moglibyśmy po prostu się już uczyć tego, jak pracować samym nad sobą, bo uwierzcie mi, że mielibyśmy takich mózgów, takich ludzi, którzy po prostu naprawdę wiele by, by w naszym życiu jeszcze zmienili. Tylko że wiele rzeczy nas ogranicza, bo nikt nas tego nie nauczył. Kochani, dajcie znać, czy Wam się podoba dzisiejszy temat. Dzisiaj e, dajcie znać, mnie denerwują ludzie, którzy mają brak empatii. Aniu, zastanów się, czy sama masz tą empatię, zrozumienie dla innych. Czy naprawdę rozumiesz to, że, nie wiem, twój klient, klient ci odmawia? To jest taki tylko przykład, tak? Zastanówcie się, co was najbardziej wkurza u innych ludzi. A później spójrzcie na siebie, jak wy podchodzicie do tego typu rzeczy. Jeżeli wkurza cię spóźnianie, zastanów się, czy rzeczywiście zawsze jesteś na czas z każdym terminem. Jeżeli wkurza cię to, że inni na przykład mają motywację na niskim poziomie i tylko chwilę są zmotywowani i za chwilę, um, i za chwilę po prostu koniec, to zastanów się, czy twoja motywacja jest na wysokim poziomie. Czy zawsze dotrzymujesz sobie słowa, czy kiedy ustalisz sobie plan działania i po prostu wszystko, co chcesz zaplanowane, zrobisz, czy to masz wykonane, czy jednak po chwili odpuszczasz, czy coś się wydarzy. Zastanówcie się sami nad sobą, co takiego po prostu cię wkurza u innych, co jest po prostu u ciebie. I zapiszę, że bardzo ważny temat, zawsze pierwsze przepraszam, chociaż czasem to trudne, jak ktoś ciebie skrzywdzi. Dziękuję za twoją motywację, proszę bardzo. Świat byłby wtedy piękniejszy. Dokładnie, Aniu.
Więc wiecie, ja, wiel... ja też nie jestem idealną osobą, jak wszyscy. I bywa, że po prostu sama, sama zauważę, że na przykład jak widzę, że ktoś mnie po prostu wkurza i to tak totalnie, to analizuję. Mówię, okej, ona cię wkurza, ale dlaczego? Co cię w niej wkurza? Przecież to jest jej wybór, że ona czegoś nie zrobiła. A potem uświadamiam sobie, że po prostu sama mam momenty, że po prostu tak robię. Ale dlaczego tak robię? Dlaczego nie wykonam tego zadania? Dlaczego nie zadzwonię do tego kolejnego klienta? Co jest powodem, że się wycofuję? Wiecie, i ta, tego typu po prostu akceptacja powoduje, że wy jesteście szczęśliwe, że wy inaczej podchodzicie do życia, że wy po prostu no nie czujecie w ogóle jakiejś takiej energii złej, bo w momencie, gdy macie już przepracowane pewne kwestie i wydarza się jakiś problem, to same podejście do tego problemu w ogóle nie jest problemem. I ostatnio nawet miałam sytuację, że osoba do mnie podchodzi i mówi, kurczę Magda, zobacz, no zobacz, co tu się dzieje. W młynie jak w ogóle dzieje się po prostu tyle kłótni i wszystkiego, a ty nic. I ja mówię, ale jaki ja mam wpływ na to? No mówię, dzieje się, no dzieje, no. Dlaczego się mam denerwować? Dlaczego ja mam po prostu wchodzić w to? Dlaczego ja mam gdzieś yy, angażować się w coś, w co wiem, że nie mam wpływu? Robię to, na co mam wpływ. Jeżeli mogę rozwiązać problem, to go rozwiązuję. Jeżeli nie mogę rozwiązać, to znaczy, że nie ma problemu. I wiecie, i całkiem inaczej podchodzi się do sytuacji w momencie, gdy akceptujesz to, jaka jesteś. Wiecie, dzisiaj jak dostanę hejt, to przeczytam, okej, i idę dalej. A kiedyś by mnie to bolało. Dlatego, że po prostu sama siebie nie akceptowałam. Sama wierzyłam w te słowa, które oni po prostu wypowiadali. Dzisiaj ja wiem, jaką jestem osobą, wiem, kim jestem, wiem, ile wartości w sobie mam, wiem, ile tej wartości mogę dać. I to jest najważniejsze. Nie ma znaczenia to, że po prostu ktoś sobie przyjdzie tutaj o przypadkiem i mi powie, o, ty gadasz od rzeczy. Dla ciebie gadam od rzeczy, a innym pomogę. Więc zastanówcie się dzisiaj, co was wkurza u innych ludzi. I zapraszam Was do grupy Psychologia Szczęścia, która powstała niecały miesiąc temu. Jest nas już tam bardzo, bardzo dużo i z każdym dniem do nas dołącza więcej. E, tutaj w poście przypiętym na grupie, na tym, na stronie macie link do grupy. Możecie sobie w nią wejść, a ja jeszcze pod tym, jak skończę tego live'a, to podepnę link w opisie. Zapraszam Was, jest to grupa zamknięta i tam będziemy po prostu wspólnie pracować nad tym, Jak pracować nad tą akceptacją? Jak zaakceptować siebie, te swoje odstające uszy, krzywy nos, a może po prostu krzywy ząbek? Dajcie znać, czy macie ochotę. Jak macie ochotę, to zapraszam. Bardzo fajna grupa, świetni ludzie, którzy po prostu chcą się rozwijać, także zapraszam Was serdecznie. Także myślę, że będziemy teraz te live'y tutaj regularnie robić. Dzisiaj po prostu temat, który mnie w sumie zainspirował w dzisiejszym poście, który dla Was puściłam. I tak cały dzień mi to tak nurtowało, nurtowało, mówię, porozmawiajmy. Porozmawiajmy. Ania pisze, że już jest na grupie, daj Ania znać, jak Ci się grupa podoba. E, więc ym, pamiętajcie o tym, że wszystko, co na zewnątrz, jest i wewnątrz. I to, jak ludzie się zachowują na zewnątrz, tak samo, tak samo mają wewnątrz. Więc jeżeli widzisz koło siebie osobę, która wypluwa do ciebie po prostu jad, to uwierz mi, że ta osoba nie kocha siebie. Ta osoba siebie nie akceptuje. Dlatego po prostu wlewa ten jad na innych. I to jest przykre, ale myślę, że warto te informacje po prostu siać dalej. Więc jeżeli masz wokół siebie osobę, która potrzebuje to usłyszeć, śmiało wyślij jej tego ten film, niech posłucha, być może po prostu coś zakliknie. Bo wiem, jak czasem kilka słów może zmienić wszystko. U mnie to były słowa, które powiedziałam Wam wcześniej. Nieszczęśliwa mama ma nieszczęśliwe dzieci. Szczęśliwa mama ma szczęśliwe dzieci. Ja na szczęście mam wariatów w domu. <laughs> Także, także życzę Wam wszystkim, abyście po prostu siebie akceptowali, abyście pokochali tą wyjątkowość, krzywiznę, którą dzisiaj tak uważacie, że nie jest. Te po prostu, nie wiem, krótsze nogi, mniejszy biust. Życzę Wam tego, żebyście po prostu to w sobie pokochały, bo to jest cudowne, to jest właśnie to, co nas wyróżnia na tle innych ludzi. I nie ma znaczenia po prostu, co pomyśli ta druga osoba, bo jeżeli ona myśli o tobie źle, ona widzi w tobie brzydotę, ona <laughs> widzi w tobie po prostu ten jad, który sama z siebie wypluwa, to to jest jej jad z wewnątrz. I możesz tylko takiej osobie współczuć. Możesz jej współczuć, bo ona cierpi. Ta osoba ma w sobie bardzo dużo nieszczęścia, bo ci, którzy mają wiele radości w sobie, lubią siebie, akceptują siebie i po prostu uwielbiają w swoim towarzystwie przebywać, to tylko i wyłącznie są w stanie dać ci radość, uśmiech, szczęście Takie osoby po prostu powinny siać szczęścia coraz więcej, aby coraz więcej go na świecie było. Cudownego wieczoru dla Was. Mam nadzieję, że troszkę Was zainspirowałam. Jeżeli macie ochotę dołączyć do grupy, to oczywiście zapraszam. Grupa rośnie w siłę, więc myślę, że coraz więcej osób powinno po prostu dołączyć do psychologii szczęścia. Super wieczoru dla Was.